To jest Berkowski, ale to już wiecie. To był dla niego niezwykły rok. Pełen upadków i. no, głównie upadków. Ale dotarł w jednym kawałku do tego miejsca i obudzi się za 3, 2, 1. <coughs> Berkowski. Berkowski. Hej, co jest z Berkosiem? Zaspoł. a co ma być? To jest jego znak z rozpoznawczy. W ogóle ustawił sobie taką apkę, że jak nie wyłączy bucika, to co minutę przekazuje 10 zeta na chore owczarki podhalańskie. Berkowski! Berkowski! Śniadanie zrobiłem. Jak się spała? Właściwie to. znaszmy, że taką Kingę u cię na imprezie? Nie kojarzę. Agata ze mną zerwała. Przestańcie szeptać. Hipokrytka. Ja? Ja szepcę? Ja szepcę? To oni zaczęli ten godny pożałowania procedery. Przez pewien godny pożałowania proceder klasy pierwszej B nie prowadzi już pan Piła. Dlatego świadectwa rozdaję ja. Agata Piła. Prawdopodobnie nie powinienem upokarzać się przy całej klasie. Prawdopodobnie nie. Agata Piła jest najlepszą uczennicą w mojej karierze. Wystarczy? Wiem, że chciałeś kręcić za Gatą. Ale umówmy się, jesteś zwykłym frajerem. To, co powiedział, uraziło Berkowskiego w samo serce. Ale w głębi duszy wiedział, że to prawda. Oczywiście nie mówię, że to źle. Wychodzi na to, że teraz lepiej być takim frajerem jak ty, niż... takim przystojnikiem, jak ja. Przepraszam, stary, że mówiłem te wszystkie złe rzeczy. Co? Ja, ja nic nie słyszałem. No bo... mówiłem je za twoimi plecami. Niektóre były godne pożałowania. No Nawet nie wiedziałem, że mogę być tak zawisny. Dobra, nieważne. Chodzi mi o to po prostu, że jeśli chodzi o Agatę, to masz wolną rękę. Masłowski! Ej, wiecie co się stało z Masłowskim? Sądzę, że postanowił spełniać swoje marzenia, rzucić tu wszystko i zostać marświnem. A może skoro pani Maja ma tyle do powiedzenia, to podzieli się z nami wszystkimi. Ja? Oczywiście! Po pierwsze, jak się bawimy? Dobra, zakończmy ten rok jakąś klawą zabawą. Ja mówię Helsinki, wy mówicie? Nie powinienem był tego tak schronić. Ale jak ja sobie teraz myślę, ten związek i tak był skazany na porażkę. Ach, mamy tyle wspólnego, aby mhm. jesteśmy tacy ładni i i y... spoko, że dużo się nauczyłeś, ale generalnie tylko mam nadzieję, że będziesz dla niej dobry. Ona nam to zasługuje. Jednak jej gość. Hej, wracamy? Już. Na no berkuś. Dzięki za rozmowę. Trzymaj się i nie zapomnij o telefonie. A ja idę, bo obowiązki wzywają. O Jezu! Wiele się przez ten rok nie zmienili. Mariola nadal bończuczna, Maja niepojęta, Hubert tępawy, a... Gruby... Znaczy... Mistrzu... Cóż, to zastrzeżone. Ale czube, to Koniec roku! To... Poczekajcie, aż wybrzmi! O! Finito, jak to mówią! E, możesz powiedzieć gdzie? Tak, żeby potwierdzić, że w ogóle czegokolwiek się nauczyłeś. Moja droga, w wielu krajach, ponieważ jesteśmy społeczeństwem homogenicznym. Wow! <grystanie> Wiedziałam, że kiedyś przyleci się te słowa. Co nie? Jak Serek. <grystanie> Dobra, reasumując, co robimy z końcem roku? Ja mam super pomysł. Może Wam się wydawać troszeczkę dziwny, ale potem się przyzwyczaić. Okej! Okay. Ja nadal zastanawiam się, dlaczego my tam byliśmy. Maja? Niby w jaki sposób to miało nam pomóc zakończyć rok szkolny. Co? Nie, musiałam tam na chwilę wpaść tylko. Co? Zona. Maja! Wiem, że jestem irytująca, czy często szalona. Ale chciałam Wam tylko powiedzieć, że nigdy nie miałam prawdziwych przyjaciół, którym mogłabym powiedzieć te wszystkie dziwne rzeczy, które kolebią mi się w czasce. Zawsze tylko ukrywanie, w tym ultra, seksy, ciele typowej blondynki. Zawsze wszystko musi być typowe, co? Jakbyśmy nie mogli być trochę, no wiecie, w różne strony? Tak czy inaczej chciałam Wam tylko powiedzieć, że kocham was. Jesteście moimi najlepszymi przyjaciółmi. Było ekstra i nie mogę się doczekać, co będzie dalej. Oooo. To idziemy jeszcze raz! Nie! Generalnie super się z wami robi te wszystkie rzeczy, cokolwiek to jest, co robimy. Ale... muszę jeszcze pakować. Wracam do Katowic. Co? CO?! Widzisz? Tego sekretu nie zdradziłem. Ale zdradziłeś wszystkie inne. Owszem. Nie możesz wyjechać. Od kogo będę wtedy czuć się lepsze? Od nich? Tak. W żaden zwyczyn. Czy możemy jakoś heroicznie uratować cię przed wyjazdem? Wiem! Druk If wanna everything I do get it past slow, Think out cast row. knowing that the past broke, not understand our life's like a blast Whoa, understand rules is turned into the blast mode. Listen. bad to we'll be around, feel it steady though, moving on that speed when we up and... too? Up in the stereo, listen. Put the volume up, let's say what's up. Listen, all we're doing this music not feel the shot. Room in my team, North, we around. If you're looking for them boots, I'll for the crowd. If you understand, listen. Now being heated in. what's going Jak miałoby to pomóc, ale dzięki. Kubi, Twój pomysł z zakończeniem roku wydawał się debilny, ale coś w tym jest. Dziękuję, że przyznałeś mi rację od teraz i do końca czasu. Warto było spróbować. Agata, skoro musisz już jechać, to zakończę ten rok wspólnie. Będziemy do miejsca, gdzie. Zawsze uważam swoje emocje, żeby być miła tak jak teraz. Berkowskim targały sprzeczne emocje. Agata wreszcie była wolna, ale jednocześnie coś wydarzyło się w nocy. Tylko nie był dokładnie pewien, co. Jak zwykle, Berkowski nie ma lekko. Cześć. Sorry za spóźnienie. Jesteś wczorajszy. Znowu zaspałeś? Przyszedł rachunek na 300 zł. Ale przynajmniej w ten sposób ratujesz owczarki pod kalańskim. No, świętujemy Twoje zakończenie roku. Żarcie jest tutaj. Zachowuj się. Już nie możesz mnie ograniczać. Mogę bekać wszędzie, gdzie chcę. Cieszę się, że u was wszystko gra. Przynajmniej nie tłumimy emocji. A co u ciebie, kochani? Nic. Nie wydarzyło się tej nocy kompletnie nic, co wywróciło moje widzenie świata. Nic. Kompletnie nic. Co będziesz robił w wakacje? Będzie super! Otóż przecież robiłeś to przez cały rok. Wiedziałem, że to powiesz. Otóż a nie masz teraz znajomych? A no tak, znajomi. No to w takim razie! Ale za za żeś go wow, headshot. a co teraz robią twoi znajomi? Mówiłeś, że to robisz. Nie mówiłam Ci wiele rzeczy. Jestem powierznie szczera dla bez związku. No dobra, to ja też Ci nie powiem, że się obraziłem. A mo? Jesteście szczęśliwi? Co zaskakujące? Teraz? No tak. Tak. Dużo kłamaliśmy tobie, sobie. Teraz, jak jest szczerość, to jakiś taki luz. Dobra, to drugi etap atrakcji. Możesz. Okazja, jedna na mieli. Powiedzieć, co cię we mnie irytuje. Serio? To bezpieczne? To może być pułapka. To na pewno jest pułapka. A może to tak oczywiste, że to nie jest pułapka? Fortel wytrawnego mordercy! No dobra, zaryzykuję. Mariola, kocham cię, ale. Ja bym tego nie mówił. Ale czasem zachowujesz się jak. Czyli odpowiedzią jest szczerość. Okay. Gdybyś wcześniej powiedziała mi o tym fagasie pile, co mi oko podbił, byłoby lepiej. No przecież już mówię, co się czepiasz. Zresztą nasz związek chyba nie przetrzyma, bo się przeprowadza. Co? No jedzie na śląsk. Chyba już dziś jedzie o 19. Schopamy to i no o Co się stało? Przepraszam. Dobrze wyszedł mi kop z pół obrotu, no bo przegięłaś. Powiedziałam tylko, że chciałaś mnie ogolić kiedyś na łyso. No widzisz i znowu się prosisz. Dobra, wiem jak już pożegnę Agatę. Za pół godziny jest spotkanie bos oficjalne. Ale może trochę powagi! Jakiej powagi? Czekajcie tu, nie ujawniajcie się. Pod żadnym pozorem nie mogą się dowiedzieć, że wam o tym powiedziałem. Możesz nam zaufać. Ale to takie egstyliot. Witajcie! Czekaliśmy na ciebie. Ty angel w odczyni prywatnych liceów. Zrodzona z bednarskiej, nieoblana, matko hipsterów. Hej Słoneczko, Bosie Liceum z pierwszego miejsca Ty Szajbusie, władcy liceum spoza rankingu miesięcznika perspektywy No <grym> no siema, siema gruby Spóźniłeś się Można pomyśleć, że nas nie szanujesz Gdyby moja Tinderowa randka się spóźniła Nawet nie myślę co by się stało <grym> Właśnie gruby Chodzę słuchy, że zmiękłeś <grym> Nic podobnego, ja nie mięknę Przestańmy mędzić, przejdźmy może do interesów, co? Ty patrz, jaka męska decyzja. Kej okay, to ja zacznę. Postuluję zawieszenie broni na wakacje. Chcę mieć wolną głowę, jak będę szalać na ofie. Ciekawe, o czym oni tam gadają. Co? Wygląda poważnie. To jest jakiś absurd. Zabawa w dorosłych, banda dybili, którzy myślą, że coś działają. Zła jesteś, bo chciałabyś być jak oni. Co? Pewnie, tak. A co tam, grubciu? Jak tam twój rebir w tym roku stało się coś godnego wzmianki? <ścoughs> Nie. Znaczy, wiecie. Nam wydaje się, że jesteśmy ważni, że panujemy nad całą Warszawą, ale jeżeli ma się kilka osób, z którymi robi się głupie rzeczy, to wtedy człowiek się czuje naprawdę ważny. Jeff! Boring! <śmienny> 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 Stary, co to był zacny paździerz, co? Jesteś miękką fają. Nie powinieneś drugać tego miejsca w swojej obecności, gruby Słuchaj ziomuś, ty chyba nie wiesz do kogo mówisz Ej, tam się chyba coś złego dzieje A bzdury, gadasz wszystko pod ko... O Boże, nóż! Wytnę ci na czole mapę, żebyś wiedział, że jesteś zgubiony Ej, spojrz w lustro Zdrada? Zdrada! Gruby! Zaprosiłeś tu ludzi? No Ależ żena. co? Są ci twoi znajomi, tak? Powiedziałeś im o tym wszystkim? Dla nich niby jesteś jakiś ważny, tak? Tak? O nich mówiłeś. Ja ci powiem. Nie jesteś dla nich ważny. Jakbyś wyjechał, to niby gówno zrobisz. Ale emocje. Przyjaźń, rzecz święta. Ale zasady zostały złamane. Gruby nie jesteś już bossem. <śmieniczynki> nie jesteś już bossem. <śmieniczynki> Ale od września rozpęta się piekło. <śmieniczynki> <laughs> Ale emocje były! Myślicie, że będzie tak, jak powiedział? Że... że to będzie koniec naszej... mojej przyjaźni? Co ty, niczym się nie martwi, mała. Tak, tak. Macie rację. Dobra. To ja idę się uspokoić, bo nie zdążę. Trzymajcie się. Berkowski nadal walczy z losem. Nic mu jakoś nie może wyjść. Słowo przegryw nabiera tutaj. Możesz przestać? Tak wiem, jestem przegrywem nikim, bla bla bla. Po prostu staram się podtrzymać opowieść. Ty mi nie pomagasz ciągle powtarzając te same błędy. Nuda, panie. Nie pomyślałeś, że nie możesz się do niej dodzwonić, ponieważ ona nie istnieje? Co? Taki ktoś jak ty straciłby dziewictwo? Bzdura. Byłeś pijany. Przewidziała ci się. Ale, ale przecież ona istnieje. Mam jej telefon. I znajdę ją, łysoci. Chcesz sobie kupić coś do czytania na drodze? Nie, dziękuję. Co, nie będziesz czytać? Stało się coś? Serio pytasz. Cześć młodzieży! Żegnajcie! Widzę, że jednak nie ma Berkowskiego. Mówiłem ci, że to nikt. Berkowski dobrze wiedział, gdzie może ją znaleźć. Znał jej wszystkie ulubione miejscówki. Super, co ty odwalasz? Chyba. Pomieszała mi się fikcja z rzeczywistością. No, także. ten, tego. No, trochę się zgadzam. A jak ci. w sensie jak mi było? Nie, w sensie dzisiejszego dnia. A było ci dobrze? Nie no, pewnie. Twój telefon. Przepraszam. Nie no, to była nasza wspólna wina. No tak, ale... Ja mam chłopaka. A. To czemu... Zresztą nie było pytania. Nie no... Ja wiem, jestem okropna. Ale mogę mu powiedzieć, nie obrazisz się. A nie zerwie z tobą? Pewnie tak. No ale muszę to zrobić. Szczerość. Ale znalazłam to w swoich rzeczach. Berkowski dostał skarpetę! Jesteś wolny. No dobra, dam wam chwilkę żebyście się pożegnali. Hey, A mogliśmy być razem, co? Dwoje najpiękniejszy mi na świecie. Mielibyśmy marmurowe dzieci. Słuchaj, y możemy otrzymywać kontakt. Ale czy tak się da? Jestem w związku na odległość i wydaje się świetnie. Hej, już no, z tobą, że jesteś taki wysoki. Jak będziesz potrzebowała ochrony, to dawaj znać. Dobra, A Agato, pamiętaj, że życie to ciągły bieg. Czasami przez płotki. Dlatego musisz uważać na kolana. Przestańcie już, bo ja się zaraz popłaczę. o que você Berkowski nie mógł nic z siebie wydusić. Aż przykro I było... no możesz się w końcu zamknąć! Przecież nawet nic nie mówiłem. Objawił się w końcu. Dobra, żegnajcie się i chodź, Agata. Dobrze, pani Pio. Dla ciebie. Wojtek. W końcu jestem cool. I nauczyłem się nowego słówka. Cię zinno. Zespół Agata. Muszę coś powiedzieć. Czekaj, bo wszyscy nam przerywają. Kraka! Czekaj, bo chciał coś powiedzieć. Nie! Aaa, to, że sorry za spóźnienie i pakietem. No dobra. No do zobaczenia. Niech każdy pomyśli życzenie, gdy spełni się w następnym roku. o czym pomyślałam, bo mielibyście mnie za jakąś dziwną. Czyli ty i Agata szczęśliwe zakończenie, co? Co? Tak. Jak szczęśliwe? W jaki sposób szczęśliwe? Każdy dostał jakieś zakończenie. A to co? Każdam? Nic, zero. Ciągle taki sam w Nie narzekaj stary, bo się zmienisz we mnie. Stary Berkowski to był najbardziej przytomny gość, jakiego znam. Ubi, słuchaj, nie wszystko musi kończyć się idealnie. Tak wiesz, punkt. Nie, nie, nie! Zawsze jestem pozytywny, giętki i wesoły. Ale skończyło się! Dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami cały sezon. Ale nie martwcie się, mamy dla Was niespodziankę, o której się dowiecie już wkrótce. I okay. nie zapomnieliśmy o tym, co Wam obiecaliśmy, także szykujcie się na niespodziankę na milion subów. I subskrybujcie! subskrybujcie!